Nazywam się Sylwia Koperska, wydałam książkę Wilczyca w pogoni za wolnością. Wilczyca jest o dojrzewaniu, o poszukiwaniu miłości, o wielu, wielu, wielu błędach. To też jest tak, że ja ciągle ewoluuję razem z książką, więc gdybyś zapytała mnie, o czym jest Wilczyca tydzień po jej wydaniu, powiedziałabym ci, że tylko o poszukiwaniu miłości, a dziś powiedziałabym, że jest o wielu błędach, które popełniłam. Fabuła jest obyczajowo krymin- kryminalna, tak bym rzekła, bo jest tam duży pazur kryminalny. Natomiast ogólnie opisuje bardzo fajnie lata dziewięćdziesiąte i jest osadzona w Trójmieście. Początkowo myślałam, że Wilczyca jest tylko dla kobiet, choć w skrytości ducha liczyłam na to, że czytelnik będzie szer, szer, szerszy. Natomiast teraz wiem, po mnóstw, mnóstwo dostaję wiadomości od czytelników i wśród nich jest mnóstwo mężczyzn, którzy e, mówią, że bardzo fajnie im się czytało Wilczycę. Powiem więcej, że na przykład prócz Janka, muzykanta w szkole, to jest druga książka, którą przeczytali od dechy do dechy. Jest to powieść z elementami autobiografii, natomiast szkieletowo jest to książka na pewno o mnie. Karolina to ja, ale dużo rzeczy zostało podkręconych i podkoloryzowanych.
Dzisiaj ze mną Sylwia Koperska, debiutantka. Debiutantka w bardzo młodym wieku.
Tak.
<laughs> Wyglądasz pięknie, promieniejesz. Rozumiem, że kilka miesięcy od premiery. Jest tak, jak sobie wymarzyłaś? Bo debiutanci zawsze mają jakieś oczekiwania.
Wiesz co, ja, ja, ja tak nauczona jestem w życiu, Danusiu, że ja zbyt wiele nie oczekuję. Uważam, że co ma być, to będzie i to się kręci jakby, wiesz, swoim kołowrotkiem, więc podchodzę z dużym dystansem do wszystkiego.
Aha. Mhm.
Długo czekałam w moim życiu, żeby taki mieć luz. No ale teraz tak właśnie podchodzę i wiesz, jak, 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 jak ci jakoś bardzo nie zależy, jak się nie spinasz, to zazwyczaj wtedy idzie.
Mhm. Super. E, pięknie opowiedziałaś o swojej y, książce, którą zresztą chciałam pokazać i myślę, że tutaj jeszcze nie raz będziemy pokazywać. E, I ja zadam takie pytanie, które, no nie wiem, czy ktoś Ci już o to pytał, ale na swoich mediach społecznościowych i wokół książki cały czas opowiadasz o Watasze, Wataha, Wilczyca w pogoni za wolnością. I chciałabym, żebyś Ty powiedziała, co to właściwie dla Ciebie znaczy, bo być może po lekturze książki nie jest to takie klarowne, natomiast Tobie na tym zależy i cała trylogia, bo to będzie trylogia, to jest właśnie dla Ciebie ta Wataha.
Tak.
Karolina, główna bohaterka, dla Ciebie jest wilczycą. Co to znaczy, że jest wilczycą?
Wiesz co, to jest bardzo duży konglomerat y, y, cech, dlatego że Wilczyca przez wielu jest y, odbierana jako zła postać, jako ktoś, wiesz, czerwony kapturek, no daleko nie musimy szukać.
Mhm. Wilk.
I wilk, no ale wilk, wilczyca, no wiesz, ta, to, to samo można powiedzieć.
Mhm. Mhm. Mhm.
I e, wilki, wiesz co, fascynują mnie, są szlachetne, e, są bardzo wytrwałe. E, ja myślę, że ja tą wilczycą zawsze byłam, ale nie zdawałam sobie do końca z tego sprawy, bo o własnej sile też przekonało mnie napisanie tej książki, ponieważ zdałam sobie sprawę, że to, co dla mnie jest normą, to, to niekoniecznie jest normą dla innych, więc bardzo często też nie doceniamy swoich cech pozytywnych czy siły.
Mhm. Mhm.
Ja ciągle słyszę o tym, że jestem silna i wiesz, i teraz myślę, że, że faktycznie jestem silna, wiesz, i wilki też mogły, wiesz, potrafią bez jedzenia wytrwać wiele dni i tak dalej, i tak dalej.
Mm, no właśnie.
I też są, ta wataha jest dla nich bardzo ważna. Nie zawsze watachą jest rodzina, dlatego że bardzo często zdradzieckie ciosy powstają z własnych szeregów i bardzo często zawodzą najbliżsi.
Mhm.
Więc
No właśnie, czyli, czyli to jest, to jest wilczycą. Karolina, która, która właśnie tak jak mówisz, dla Karoliny rodzina nie jest oparciem.
tak, coś w tym jest.
Dla niej watachą stają się przyjaciele.
Ludzie napotykani na różnych etapach jej życia, dlatego że nie z wszystkimi mam kontakt do dziś, ale z większością postaci, choćby z książki, to mam, wiesz, kontakt do dziś.
Mhm. No właśnie. Mhm.
I, I to są ludzie, którzy bardzo mi w życiu pomogli, którzy dali mi wsparcie, którzy dali mi, nie pozwolili jakby zgasić tej iskierki mojego entuzjazmu, który mam jakby z natury swojej, wiesz, taką, taki pozytyw.
Mhm. No tak. Zwłaszcza, że Karolina bardzo dużo przeszła i to, co ty powiedziałaś o tej sile wilka, to odnosimy to do fabuły w ten sposób, przynajmniej ja odnoszę, że Karolina no, przeszła piekło i wyszła z tego no, nie tyle obronną ręką, co właśnie wzmocniona przez niesamowity swój charakter. Powiedziałaś, że Karolina to nie do końca ty, ale jednak bardzo wiele postaci w twojej książce żyją, istnieją naprawdę i mają się dzisiaj świetnie. I chciałam się zapytać, czy po wydaniu książki złapałaś kontakt z kimś, kto pojawił się gdzieś, oczywiście pod pseudonimem, ale z kim na przykład nie miałaś przez te lata kontaktu, no bo jednak opisujesz swoje lata dziecięce, młodzieżowe i później dojrzewanie, takie, no kończysz, fabuła kończy się, kiedy masz dwadzieścia chyba cztery lata, więc jesteś bardzo młoda.
Tak. Tak. Mhm. Tak. To więc zacznę może od tego, że w książce pojawia się bardzo ważna postać w moim życiu, Jagna, która była dla mnie serdeczna przyjaciółka, wiesz, była dla mnie zlepkiem mamy, taty, siostry, przyjaciółki, najlepszej przyjaciółki.
Mhm. Serdeczna przyjaciółka.
Poznałyśmy się, gdy ja miałam dziesięć, a Jagna jedenaście lat.
Mhm.
No i Wiesz, no w, jakby w książce, nie, nie wiem, czy mogę zdradzić, czy nie zdradzić, no już chyba mogę zdradzić, że jakby no ten finał jest taki, że my z Dagną tracimy kontakt, Dagna mnie porzuca, można tak powiedzieć, choć teraz z perspektywy znowu lat i tych wiadomości, które mam, bo właśnie Dagna, Jagna, przepraszam, jest tą osobą, tak, Jagna jest tą osobą, która się pojawiła w moim życiu i czuję wielką wdzięczność i naprawdę tak się cieszę, bo taki, wiesz, nie jest to dla mnie obojętne.
<laughs> Chyba możesz. <laughs> Już się trochę myli. Mhm. Czyli odnowiłyście kontakt, bo przeczytała książkę.
Odnowiłyśmy, przeczytała książkę, napisała do mnie i to był dla mnie jak, wiesz, piorun z jasnego nieba.
Znalazła cię na Facebooku.
E, nie, nie, to tam przeszło przez jakąś tam inną koleżankę zresztą, która też brała, y, która też, wiesz, przez Kizi.
Aha. Aha, o.
E, tak, i też Kizi, tak.
<laughs> Też, też, też pojawia się w książce. Mhm.
E, I, e, i wiesz, i Dagna po prostu taki czuje wielki profit od życia. Nie pomyślałam, że jeszcze coś może mi dać tak dużo, nie umiem tego opisać, ale takiego, wiesz, uzupełnienia, jakbyś budowała budowlę z puzli całe życie i brakuje ci szabelki i już myślisz, że będzie ta budowla wybudowana, niby jest wszystko okej, ale brakuje jednego puzla i nagle jakby ten puzzle się odnalazł.
Mhm. Mhm.
Więc jesteśmy z Jagną na stałym łączu, bardzo mnie cieszy ta relacja.
Mhm.
Dużo sobie wyjaśniłyśmy, wiesz, no pretensje mieć do młodej dziewczyny, ona była tak samo młoda jak ja. No to stało się jak się stało i myślę, że nieważne...
Ale nie spoilerujmy, bo tutaj trzeba się dowiedzieć, co się stało. Rzeczywiście powieść numer jeden, bo wiem, że ty już piszesz drugą, ale numer jeden kończy się w takim momencie, kiedy rzeczywiście mocno między wami zgrzyta, ale może nie, nie ujawniajmy dlaczego.
Tak, tak.
Natomiast teraz po latach, kiedy ona przeczytała książkę, udało wam się pojednać w sumie, bo...
Pojednać jest dużo, wiesz, wspomnień, których ja na przykład nie pamiętam, więc jak spotkałyśmy się, to był i płacz, ale też płacz ze śmiechu, bo ja pamiętam wiele sytuacji, których ona nie pamięta, ona wiele pamięta e, sytuacji, których ja nie pamiętam.
Mhm. No tak. Mhm. Mhm. No tak. Okej.
Łącznie z takim jednym, e, korciło mnie przez moment, żeby <laughs> powiedzieć, ale nie odważę się.
Nie mów, bo napędzamy apetyt na część drugą, która będzie miała premierę w przyszłym roku, ale do tego jeszcze wrócimy na koniec.
Okej. Dobrze.
Natomiast y, ogromne zainteresowanie wszystkich i mediów, i czytelników wzbudza ten wątek kryminalny, ponieważ tak się złożyło, że ty jako bardzo młoda dziewczyna przez moment współpracowałaś z ówczesną mafią, która zajmowała się kradzieżą aut i tam pojawia się postać, wydaje mi się trochę zapomniana, a jednak taka bardzo znamienna dla tamtych czasów, czyli Nikoś. Nikoś to jest gangster, który mm, wiele znaczył w tamtym świecie, w tych czasach. Kim był Nikoś? Jakbyś mogła przybliżyć trochę tą postać, która też pojawia się w twojej powieści, z którą miałaś osobiście kontakt.
Tak, wiesz co, Nikoś to była postać niesamowita, dlatego że Nikosia znali e, księża, e, rozumiesz, politycy, e, Nikosia znali po prostu wszyscy.
Mhm. Politycy,
On był tak, on był taką postacią, bardzo charakterystyczną, ale też wzbudzającą bardzo dużą sympatię, muszę ci powiedzieć.
gwiazdy. Mhm.
I co ciekawe, znam córkę Nikosia, która jest świetną dziewczyną i przez wiele lat miałyśmy kontakt teraz z tytułu tego, że ja mieszkam w Warszawie, no to dużo więzi, wiesz, się trochę zrywa, no bo to trudno prowadzić intensywną relację stałą, jak mieszkasz czterysta kilometrów dalej. To się wszystko łatwo mówi, ale tak na końcu to jednak nie ma takiego, wiesz, ciągu spotkań i tak dalej, i tak dalej.
No tak, tak. Mhm. Mhm.
Natomiast do, do, do dziś mogę zadzwonić do Natalki, ona mi w ogóle bardzo przypomina swojego tatę, bo też jest fizycznie do niego bardzo podobna.
Mhm.
Natomiast, wiesz, ja bezpośrednio nie pracowałam dla Nikosia, tylko ym, ym, poprzez Krecika, poprzez Krecika do Nikosia, więc jakby niekoniecznie dla, wiesz, bezpośrednio, tak jak mówiłam, dla Nikodema.
Tak, byłaś takim pośrednikiem. Tak.
Natomiast, wiesz co, no Nikodem dał się lubić, on był czarującym facetem po prostu, wiesz.
Tak. Był czarującym facetem, a jednocześnie był facetem, który w tamtym czasie w mafii trząsł tym całym światkiem, zajmował się hazardem, miał swój własny dom hazardu, nie wiem <laughs> dokładnie jakby to teraz nazwać.
Świadkiem, tak. Kasyno.
Kasyno, tak właśnie, do którego przychodziły znamienite gwiazdy. Właśnie dużą częścią tego była kradzież samochodów na części i tak dalej, bo, bo w tamtych czasach mafia to nie były jeszcze narkotyki, to było właśnie, no, no były, ale, ale to wtedy nam to się to tak źle nie kojarzy, no bo faktycznie wydaje się, że to jest taka w cudzysłowie mniejsza szkodliwość czynu niż to, co my znamy z tych takich nowocześniejszych historii, ale y, policja deptała mu po piętach, on też siedział.
To już początki były, no. Tak. Raczkowało. Dokładnie.
Jego historia jest ogólnie dosyć dramatyczna y, i, i skończyła się też smutno.
Tak. Tak.
Natomiast no, to wszystko jest w powieści, więc też nie będziemy y, za dużo opowiadać.
Zdradzać.
Natomiast y, tak skaczę z tematu na temat, ale jest Karolina, y, bardzo młoda dziewczyna, która wplątuje się w szeregi mafii, która później y, siedzi y, w areszcie.
Tak.
I przejdźmy do momentu, w którym ta sama dziewczyna naprawdę niedługo później staje się bizneswoman i otwiera salon kosmetyczny Zeze, fryzjersko-kosmetyczny, właściwie bardziej fryzjerski niż kosmetyczny, który staje się taką perłą, perłą na mapie Polski.
Tak. Tak. Kultowym miejscem.
Jaki to jest kontrast, że Karolina tak przeskakuje?
Ale wiesz co, to, to, to jest tak, że albo masz zmysł biznesowy, albo nie masz i albo się ogarniasz i sobie radzisz, albo nie.
Mhm.
I ja nie chcę tutaj kultywować tego wyskoku e, kryminalnego i, i uważać, że to jest fajne, bo absolutnie nie.
Mhm.
No ale ja sobie w tamtym momencie tak umiałam tylko poradzić i, i też, no mówię, nie chcę wchodzić w szczegóły, które e, jakby motywy działania Karoliny są bardzo szeroko e, opisane w, w książce.
Mhm.
Natomiast albo jesteś zaradny, albo nie, wiesz. Czasami kładły mnie na plecy takie bardzo emocjonalne sytuacje, jakieś zawody miłosne i takie rzeczy zabierają mi całkowicie siłę, ale jak tylko ja mam taki dobrostan emocjonalny, to wtedy ja sobie po prostu radzę i rozwijam skrzydła i to też jakoś tam cyklicznie będzie się przewijało na, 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 na kanwie kolejnych e, tomów, że, bo teraz w tej chwili jak rozmawiamy, zdałam sobie sprawę, że ja tylko wtedy działam, czyli te baterie, ten królik z Duracell <laughs> wiosłuje tylko wtedy, kiedy jest kochany, kiedy jest okej jakby w sprawach emocjonalnych.
Mhm. Mhm. No. Mhm.
A jeśli tam zaczyna doskwierać, to tak bu, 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 wiesz, to zwalnia, nie?
Co? No.
I to jest
No i to widać, bo Karolina rzeczywiście żywi się miłością i dobrem drugiego człowieka, który oddaje.
zdecydowanie, ja wiem, że to może jest takie wygodne, ktoś może powiedzieć, wytłumaczenie, no ale ja tak jestem skonstruowana, widocznie mam też tak dużo deficytów z domu rodzinnego, że wiesz, te dziury emocjonalne, które jednak są, każdy sobie radzi inaczej, żeby je za, zakleić, załatać, ale moim paliwem zawsze była miłość i ta miłość dla mnie, tak jak Tischner mówił, że bo tylko miłość się liczy i taka prawda, wiesz.
Mhm. Mhm.
Taka jest prawda, że faktycznie tylko miłość się liczy, dla mnie bynajmniej. I jak ja jestem zakochana i jest okej, to wtedy ja góry przenoszę. Jak nie, to gasnę, po prostu upadam i leżę. Jak Madame de Tourvel z Niebezpiecznych Związków, dzwony biją, a ja po prostu leżę.
Mhm. O, teraz już nie leżysz.
Tak, <laughs> teraz nie leżę, ale widzisz tą scenę z Niebezpiecznych, moja ulubiona oczywiście.
<laughs> Teraz już wstałaś. Tak, tak, oczywiście.
Wiesz.
Słuchaj, chciałam jeszcze zapytać o taką rzecz. To jest niesamowite, że kobieta w twoim wieku szczęśliwa, spełniona, dalej bizneswoman, która idzie do przodu absolutnie jak lodołamacz, <laughs> pokonuje wszystkie.
Jak wilczyca właśnie, wiesz.
Jak wilczyca.
Przemierzam, rozumiesz, swój teren, przeczesuję, ale zawsze daję radę, wiesz.
Tak. Dokładnie. I, i za trzy...
Już wszyscy myślą, że, że nie żyje ta wilczyca, że przymarzła, że... A ona się podwstaje, otrzepie śnieg i idzie dalej, wiesz.
O, tam, czy tak nie żyje? No tak, ale ta wilczyca na chwilę się zatrzymała i zaczęła wspominać przeszłość i tą przeszłość przeniosła na karty książki.
Tak. Tak.
I opisując życie Karoliny, która no dużo ma z ciebie, trochę nie ma z ciebie, ale większość z tych wydarzeń faktycznie wydarzyła się w twoim życiu, może nie w takiej formie, ale jednak była. Czy Karolina czegoś żałuje? Czy, czy ta bohaterka, młoda dziewczyna, popełniła jakieś błędy, które myślisz, że zrobiłabyś dzisiaj inaczej? Gdybyś miała taki wybór? Czy, czy, czy jednak nie? Czy uważasz, że to wszystko było potrzebne?
I wiesz co? Powiem Ci tak, jeżeli byśmy mówiły tylko o pierwszym tomie, to niczego nie żałuję.
Mhm. Mhm.
Niczego, dlatego że wszystko nas kształtuje, każdy ma swoją drogę. I, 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 i ja jednak mam bardzo duży profit taki zrozumienia drugiego człowieka dzięki tej pierwszej, pierwszemu tomowi.
Mhm.
Ale jako że siedzę nad tym drugim tomem i, i robię sobie jakieś tam poprawki, jestem w zasadzie, wiesz, ku końcowi się zbliżam.
Mhm.
I, i tu się zaczynają schody, bo, bo tutaj wielu rzeczy jednak żałuję. To znaczy, wiesz co, może nie żałuję pewnych działań, ponieważ myślę, że nie byłam zdolna na tym, tym etapie, może to głupio zabrzmi, rozwoju, ale też dojrzałości. Myślę, że nie, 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 nie miałam potrzeby podejmować innych decyzji. I teraz, jak obrabiam tą swoją, wiesz, Karolinę, to często sobie myślę, że jest po prostu naiwna, że jest durna i, i mnie denerwuje czasem, powiem ci, ta Karolina. Wolę zdecydowanie dzisiaj siebie. Żartuję, że dojrzałam może trzy cztery lata temu. Natomiast no, prawda jest taka, że, że wkurza mnie Karolina w drugim tomie.
<laughs> W drugim tomie, na który my czekamy i który będzie w przyszłym roku.
Tak, tak.
I tam już Karolina będzie starsza i...
Tam, co ona wyczynia, tam, co ona wyprawia, jakich dokonuje wyborów, to to jest jakiś w ogóle dramat dla mnie. No ale może bardziej łaskawie czytelnicy mnie ocenią. <laughs>
No tak, to jest, to jest super, że nie próbujesz, nie wiem, wybielać siebie.
Tak.
Na pewno to jest w ogóle trudne, chociaż no też ta fikcja się prze...
To jest trudno. Ale wiesz co, ja jednak w drugim tomie mocniej odpalam wrotkę kamuflażu tak zwanego, więc dużo rzeczy jest jednak podkręcone, wymyślone.
Mhm.
Szkielet jest jakby, idziemy szkieletem prawdy, ale te wszystkie poboczne wątki, takie bardzo moje osobiste, wiesz, no chcę oszczędzać moje dzieci, moich najbliższych, więc idę po trochę tak po, po rabatkach i skupiam się na sobie, no bo to na Boga ma być książka o mnie, więc staram się po prostu jakby rozliczać najbardziej siebie i swoich partnerów.
Mhm. Mhm. No tak. <laughs> No właśnie. Na koniec chciałam zadać takie pytanie odnośnie Twoich czytelników, dlatego że Twoja książka to jest opowieść o bardzo młodej dziewczynie, dojrzewającej kobiecie, o jej sile, o tym, jak bardzo życie potrafi być niesprawiedliwe, ale pomimo tego, jakie karty nam los rozdaje, jak można te karty jednak obrócić też na swoją korzyść, jak można przekuć słabość w siłę, właśnie być tą wilczycą i watachę sobie gromadzić.
Tak.
I to bardzo poruszyło Twoje czytelniczki, które piszą do Ciebie. W jakich sprawach do Ciebie piszą? Z czym chcą się podzielić z Tobą?
Wiesz co, tu jest w ogóle taki przeprzyjemny szok, dlatego że te czytelniczki, słowo ci honoru daję, są od szesnastego roku życia.
Aha. Czyli tak jak mniej więcej Karolina.
Tak, naprawdę i to jest dla mnie wielkie wyróżnienie i zaszczyt i cieszę się i tu się nie spodziewałam.
Mhm. Mhm.
I te młode dziewczęta mnie tam, wiesz, obserwują na Instagramie, piszą do mnie wiadomości i to jest cudo po prostu istne, dlatego że piszą o tym, że na przykład nikt nie dawał za nie funta kłaków, że są z trudnych domów na przykład, że nikt ich nie czuły się kochane i że w wieku trzynastu lat, opowiadam akurat o dziewczynie, która do mnie napisała, w wieku trzynastu lat jakby no
Mhm. Mhm. Mhm.
weszła w team narkomanów, ponieważ tam czuła się akceptowana, głaskana, zakochała się, wiesz, w jakimś tam dealerze i ćpała wiele lat.
Mhm.
I mówi, że miała przepotworne problemy, wiesz, w domu rodzinnym, szkole i tak dalej. I całej historii mi nie opisywały, ale puenta była taka, że dziś, pani Sylwio, mam dwadzieścia pięć lat, jestem na drugim roku studiów, walczę każdy dzień, tak naprawdę walczę o siebie, ale daję radę, pracuję jednocześnie, wynajmuję mieszkanie i wiesz, to jest dla mnie bajka, bo ja też nie przekreślam nigdy drugiego człowieka.
Mhm. No tak, to o tym często mówisz.
I e, e, tak, i, i to jest dowód na to, że, mm, że po prostu ta, ta, że takie historie mają miejsce, że to nie jest utopijna, iluzyjna jakaś sytuacja, że niko, nikogo nie należy przekreślać.
Mhm.
No nie należy, dlatego że do mnie napisało dziesiątki ludzi, którzy popełniali wiele błędów naprawdę olbrzymich. Siedzieli czasami w areszcie, czasami w więzieniu, czasami w poprawczaku i dziś są ludźmi spełnionymi.
Mhm.
Ja nie mówię, że to jest większość, ale dziewczyny piszą i piszą mężczyźni, napisał do mnie pan na przykład taksówkarz cudowny, to są takie listy, które wiesz, zapamiętujesz, który mówi: pani Sylwio, chodziłem do tego samego kościoła, w którym pani brała ślub, bawiłem się na tych samych dyskach, po prostu jest, umieram z ciekawości, co będzie dalej.
Mhm. Mhm.
I co ciekawe, dużo dostałam takich wiadomości od mężczyzn, którzy się przyznają, mówią: pani Sylwio, mówię wprost, nie przeczytałem żadnej książki w życiu, albo na przykład przeczytałem, nie wiem, dwie lektury, nie garnę się do tego, wolę internet, wolę film. I jest to, jest pani książka jest jedyną książką, którą przeczytałem w dwa wieczory. No to to jest stara, wiesz, no przemiła sprawa, tak?
Mhm. Niesamowite. Niesamowite.
Więc tych mężczyzn jest sporo, którzy czytają też.
W takim razie po tych emocjach, bo czytelnicy, sama mówi, że piszą do ciebie mężczyźni, młode dziewczyny, ale też kobiety w dojrzałym wieku, czyli to spektrum twoich czytelników jest dosyć szerokie.
Kobiety, do, tak, tak, naprawdę tak. I to nie jest P R-owy jakiś, wiesz, manewr, tylko słowo ci daj honoru.
Mhm.
Panie z małych miejscowości, pięćdziesiąt plus, wiesz, matki moich koleżanek, ba, babcie moich koleżanek.
Mhm. Mhm.
I, i to jest świetne, wiesz, że ten, to spektrum jest naprawdę bardzo szerokie.
Okej. Czyli tak, kończysz już pracę nad drugim tomem mniej więcej.
Tak.
Czy masz jakieś przecieki, kiedy będzie premiera? W przyszłym roku, tak?
Przecieki mam takie, że będzie w kwietniu.
Aha.
Natomiast jeszcze troszeczkę pracy mi zostało, ale teraz ja to nazywam dopieszczaniem.
Jest jak jest. Mhm. Mhm.
I to jest chyba najtrudniejszy czas, dlatego że dużo rzeczy nagle cię nie podoba, skreślasz, zmieniasz. No, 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 no tak to wygląda, więc ciężka praca, no i znowu gdzieś tam terapia, znowu wracasz w, w, w zakamarki, w których już nie chciałaś chadzać i, i, i automatycznie oceniasz, automatycznie weryfikujesz i no właśnie moje, teraz jestem na, dziś na, jestem na tym etapie, bo wczoraj też, nie ukrywam, pisałam calusieńki dzień, ostatnio w ogóle dużo piszę i wygląda to tak, że Karolina mnie wkurza.
Ciężka praca. Mhm. <laughs> No, czyli wzbudza, wzbudza emocje.
No, wkurza mnie. Naprawdę wkurza mnie ta dziewczyna.
<laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak.
Bardzo się cieszę, że mogłyśmy się spotkać, yy, pogadać i bardzo też czekam na drugi tom. I jak ten drugi tom wyjdzie, to mam nadzieję, że się spotkamy i wtedy, zob- i wtedy zobaczymy, czy ta Karolina dalej cię będzie tak wkurzać już po premierze.
Będzie mi bardzo miło, Danusiu.
Czy może coś się <laughs> zmieni?
Okej, może coś się zmieni, słuchaj, to cały czas jest żywy organizm, to cały czas ewoluuje, wiesz.
No właśnie, żywa bohaterka.
Tak.
Dzięki jeszcze raz.
Dziękuję, Danusiu.